Dzisiaj opowiem o tym, co zrobić, żeby mieć większą pewność siebie, czy też w jaki sposób swoją osobistą sprawczość podnieść do góry. Więc e, warto jest zostać do końca i nawet zrobić notatki, naprawdę. Zajmiemy się tym dzisiaj dokładnie. Więc zacznijmy od tego, że e, ja też sama miałam bardzo niską pewność siebie. Ja Wam mogę powiedzieć, że ja jako e, dziewczynka, jako młoda kobieta e, byłam strasznie osobą z właśnie z niską pewnością siebie. E, Cały czas opuszczałam głowę, nie patrzyłam na wysokość wzroku. Jak miałam taką taktykę w szkole, że jak nauczycielka miała pytać, to ja zawsze chowałam głowę w dół, siadałam gdzieś na końcu i udawałam, że jej nie widzę, nie? I nie zawsze się to udawało, wiadomo. Jeżeli chodzi o kontakty z innymi ludźmi, to ja też byłam bardzo taką osobą właśnie niepewną siebie. I wynikało to właśnie z tego przede wszystkim, że pochodzę z małej miejscowości, że, że zawsze myślałam, że nie jestem wystarczająco mądra. Wyglądało to też tak, że właśnie przez to, że jestem osobą homoseksualną, to od dziecka po prostu chowałam się i myślałam, że jest coś ze mną nie tak. Więc bardzo dużo rzeczy i zawsze też jeszcze miałam takie odczucie i pytałam się moich rodziców, czy ja przypadkiem nie jestem adoptowana, bo czułam się, że nie jestem, nie jesteśmy w stanie się za bardzo dogadać. W każdym razie, co ja zrobiłam i też Was, Wam poukładam kilka rzeczy, co warto jest zrobić w momencie, jak widzimy, że też mamy tą niską pewność siebie. Po pierwsze to warto jest znaleźć takie nawyki, które nam pomogą w tym, żeby poczuć się lepiej, żeby się rozwijać, żeby wdrożyć w życie tą osobistą skuteczność. Czyli dla mnie takim nawykiem pierwszym to był trening siłowy. I też zostałam do tego przymuszona, nie to, że sama kiedyś wstałam, powiedziałam, a zacznę dzisiaj ćwiczyć. Nie, moja nauczycielka z W F u w liceum powiedziała, że jeżeli dalej nie będę chodzić na zajęcia, nie będę chodzić na W F i ćwiczyć, to dostanę lufę z W F u, nie? Mówię, spoko. Więc dostałam e, taką opcję, albo będę chodzić na basen, albo będę dźwigać ciężary, czyli chodzić na siłownię. Wybrałam oczywiście tą opcję, do której nie trzeba się rozbierać, czyli e, dźwiganie ciężarów. I pierwszy raz, jak ja zrobiłam trening na siłowni, to ja się czułam po prostu, jakby mnie ktoś po prostu pierwszy raz w życiu zrozumiał, przytulił, jakbym się pierwszy raz dobrze poczuła w moim ciele. I to Was bardzo do tego, dlatego Was do tego zachęcam, do treningów z ketlami, czy nawet do treningów na siłowni, bo tak zwana pompa, czyli to odczucie, które my mamy i, i stwarzamy sobie, jest niesamowite. Więc i to jest też taki nawyk, który mnie nauczył, nauczył odroczonej gratyfikacji, czyli tego, że ja robię tą rzecz, na którą trzeba poświęcić czas, natomiast z czasem ja będę widziałam, jak od razu się dobrze poczułam. Później widziałam, jak moje ciało się zmienia, jak jestem silna, jak za każdym razem, jak to robię, dostaję taką lekką nagrodę od mojego ciała, taką dopaminkę, nie? Taki trzask, mówię, o jak fajnie. Więc robię to już od tego chyba siedemnastego roku życia.
E, kolejna, czyli to jest taka rzecz, która właśnie bardzo mocno pomaga, bo to się przekłada na to, że my po pierwsze, no zaczynamy wyglądać lepiej, nie? Nie będziemy mówić, że tutaj chodzi o to, żeby sobie wmawiać, że wyglądam źle, a będę sobie mówić, że wymagam dobrze, wy-, że wyglądam dobrze, bo się wtedy okłamuję, to jest bez sensu, tak się nie, nie ma sensu tego robić. Natomiast jak ja widzę, że zaczęłam to robić, że ja to robię, że czuję się lepiej, wyglądam lepiej, ja tego nie zostawiam, obiecuję sobie, że będę to robić, pomimo tego, że mnie, e, że mnie, że mi mówiono, że jestem dziwna, że będę wyglądać jak facet, bo to były jeszcze czasy, gdzie kobiety nie ćwiczyły, teraz już jest inaczej, e, to powiedziałam nie, to mi naprawdę pomaga i się sprzeciwiłam pierwszy raz, wiecie, rodzinie, mówię nie, to jest moje, nie, odczepcie się. Więc to jest ta piękna z rzeczy i później patrzysz, że ty tego nie zostawiasz, że ty nie zostawiasz siebie, że masz jakiś już nawyk, który ci pomaga i który, e, i który po prostu wpływa na to, że wyglądasz lepiej, czujesz się lepiej, jesteś lepszą wersją siebie. To jest pierwsza z rzeczy, czyli nie możemy sobie tutaj wmawiać tego i, i, i wyobrażać, że będziemy się od pierwszego momentu czuć doskonale. Czyli to jest cały ten impostor syndrom, czyli jest mnóstwo ludzi, którzy teraz ładnie mówią, że mam syndrom oszusta. No jak masz nie mieć syndromu oszusta, skoro po prostu chcesz coś zrobić, boisz się tego robić i tego nie robisz, nie? Jeżeli my boimy się czegoś zrobić, a jednocześnie to robimy, no to to wtedy możemy zmienić, może być efekt końcowy lepszy, więc warto jest to wtedy robić. Także to są, to są jakby na przykładzie jednego z nawyków. I tutaj, kochana załogo, jeżeli wy właśnie widzisz, że masz też na przykład niską pewność siebie, bo przez wiele lat, czy wiele miesięcy, czy nawet dziesięcioleci chciałaś się odchudzić, chciałaś po prostu zacząć ćwiczyć, żeby wyglądać silnie, żeby mieć więcej energii w ciele, a nie robisz tego, czy łapiesz się na wszystkie możliwe y, sztuczki, czyli nowoczesna jakaś tam, wiecie, teraz jest modny crossfit, czy tam ćwiczenia przy ścianie, czy może jakaś inna dieta i łapiesz się w to wszystko, ale te wszystkie rzeczy są dosyć restrykcyjne, są hardkorowe i robisz to przez chwilkę do osiągnięcia pewnego celu. Później, jak już ten cel osiągniesz, no to wracasz do starych nawyków, no bo przecież te wszystkie rzeczy, które wcześniej robiłaś, one były trudne i nie, nie da się tak żyć, nie? Więc to jest, to jest tak zwane karanie siebie za to, że jest się leniwą, nie? Tego nie robimy. Jak już robiłyśmy wcześniej, ja na przykład tak robiłam, natomiast to nie przynosiło dobrych efektów, a warto jest zmienić sposób patrzenia na to, żeby patrzeć z perspektywy naszego zachowania i co ja będę robić i jaki mi to daje efekt za miesiąc, za rok, za dziesięciolecie, za dwadzieścia lat, nie? Jak na to będziemy tak patrzeć, bo teraz jak, jak patrzymy na media społecznościowe, telewizji już dawno nie oglądam, ale oglądam nieraz jakieś seriale czy filmy na, na Netflixie czy w innych miejscach, to tam cały czas jest y, gloryfikowany Czyli chwali się wszystkich za to, że mają jakieś proste potrzeby i natychmiastowo je spełniają. Czyli mają ochotę po prostu z kimś się przespać, sru, Tinder, impreza, bęc, nie? Mają ochotę kupić sobie coś, no to w ogóle się tam po co na to pracować, bierzemy kredycik, ciach, ciach, mamy to, nie? Mają ochotę poczuć się lepiej, idą sobie na zakupy. Mają ochotę po prostu nie czuć bólu, no to co, idą się upić, nie? I jak się takie zachowania gloryfikuje, czyli to są takie zwykłe, proste zachowania tak zwane zwierzęce. Kochając zwierzęta, nie? Bo <laughs> wiecie, że mam Pradę, która jest moją psią, psią córeczką, to jeżeli my, jakby warto jest podzielić nasze zachowania na dwie rzeczy. Z jednej strony to jest tak zwany human animal, czyli zwierzęce, zwierzęcy człowiek, nie? Czyli mamy te podstawowe potrzeby, które potrzebujemy zapełnić, nie? Jak właśnie bezpieczeństwo, jedzenie, właśnie y, poczucie, jakby potrzeby seksualne, to te rzeczy są tak zwanymi zachciankami, nie? I jakby większość jakby potrzeba je, je spełnić, natomiast większość ludzi tylko i wyłącznie o tym myśli, nie? I tylko i wyłącznie na tym się skupia. Natomiast jak my chcemy mieć dobre życie, chcemy się rozwijać, to potrzebujemy spełniać też, jakby nauczyć się te swoje podstawowe potrzeby kontrolować, nie to, żeby one nas kontrolowały, tylko potrzebujemy się nauczyć, że one są potrzebne i ja je w dobry sposób spełnię, czyli mam dietę zgodną z celem sylwetkowym. Jem właśnie dobre rzeczy. Później wypijam więcej wody niż piwa, wina, <laughs> wódki e, i tam słodkości, nie? E, I właśnie to są te, te, czyli my jesteśmy w stanie nad tymi podstawowymi naszymi potrzebami zapanować i to w najlepszy możliwy sposób, jak dobrze poukładana kobieta, jak inteligentny człowiek, nie? A nie po prostu jak zwierzęta rzucam się i wpieprzam wszystko, co, je, co po prostu widzę, nie? To z jednej strony to jest, czyli tak zwane kontrolujemy nasze impulsy, a z drugiej strony stwarzamy też takie zachowania, które pomagają nam w rozwoju. Czyli stwarzamy takie rzeczy, że widzimy na przykład, że jesteśmy roztrzepane, że nie umiemy się skupić, że jesteśmy po prostu wszędzie, nie? Tak zwane all over the place, że rzucam, no po prostu robię przez sekundę to, gaszę ten pożar, tamten, siamten, siedzę na telefonie, z tym rozmawiam i w ogóle kończy się dzień, a ja nie zrobiłam niczego, co sobie obiecałam, że zrobię, nie? Więc na przykład jak tak mamy, no to co wtedy robimy? No, wybieramy taki nawyk, który nas po- pomoże nam się uspokoić, czyli na przykład takie rzeczy jak więcej czasu spędzam w ciszy, czyli nie mam cały czas odpalonego telefonu, muzyki, telewizora, nie siedzę cały czas na mediach społecznościowych, tylko jak najwięcej czasu spędzam w ciszy i spokoju. Biorę sobie swój notatnik i codziennie po prostu zapisuję najważniejsze rzeczy. Zawsze mam przy sobie.
Układam sobie te potrzeby moje, moje cele i je krok po kroku realizuję. Później widzę na przykład, że te wszystkie rzeczy super działają i chcę wynieść to na wyższy poziom, no i wtedy sukcesywnie, jak już sobie opanuję powiedzmy te wcześniejsze rzeczy, czy wybieram z tych trzech, o których teraz mówię, kolejną z ważnych rzeczy, czyli na przykład medytację. I wybieram sobie najprostszą z możliwych medytacji, pięć minut na przykład rano sobie medytuję. I robię to codziennie. I wtedy jest nam łatwiej właśnie zapanować nad tymi prostymi, prostymi naszymi potrzebami, które oczywiście warto jest spełniać jak, w jak najmądrzejszy sposób, ale jednocześnie umiem się też skupić i skierować też na tym, że robię te rzeczy, które dadzą mi lepszą przyszłość. I to jest to, co powtarzam Wam regularnie, czyli umiem, potrafię, dam radę, umiem robić rzeczy, które są rzeczami trudnymi, a które dają mi super efekty i do dzieła. Więc, kochana załogo, tylko i wyłącznie właśnie w momencie, jak my jesteśmy dosyć blisko z sobą, czyli my rozumiemy, że żeby mieć lepsze życie, to trzeba po prostu robić te rzeczy, które są trudne, które większość społeczeństwa nie, nie robi. Bo jak my popatrzymy, że ogół e, społeczeństwa, czyli tam około siedemdziesiąt procent osób to osoby, które mają nadwagę i otyłość, to mamy świadomość tego, że to jest większość. Więc jeżeli ja chcę mieć lepsze życie, to potrzebuję się zachowywać inaczej niż ta większość. I wtedy właśnie zajmujemy się takimi rzeczami jak impulse control, jak kontrolujemy te nasze impulsy i robimy te rzeczy trudne, które dają nam w przyszłości lepsze życie. Skupiamy naszą uwagę na tym, żeby, żeby, żeby właśnie tą gratyfikację mieć troszkę odroczoną. I jest takie badanie, ono bardzo dawno temu zostało zrobione na dzieciach i te dzieciaczki miały do wyboru, albo zjedzą sobie od razu jedno ciasteczko, albo poczekają piętnaście minut i zjedzą, dostaną wtedy dwa. No i y, wiadomo, że tam pewien odsetek dzieci zjadły, zjadło od razu te, te ciasteczka, y, a te dzieci, które poczekały chwilę dłużej i miały możliwość zjedzenia dwóch ciasteczek, i nie będę tutaj mówić, że były otyłe, bo, bo nie mam takich danych i nie w tym temacie było badanie. Tylko chciałam powiedzieć, że właśnie te dzieci po kilkunastu latach zostały znowu sprawdzone, jak one sobie w życiu radzą. I okazuje się, że to są właśnie osoby, już później dorosłe, które mają dużo lepszą od przeciętnej karierę, które zarabiają lepiej, które mają lepsze zdrowie, czyli to jest, to jest właśnie takie zachowanie. I dlatego Wam o tym mówię, nie? Że w momencie, jak my popatrzymy sobie, że większość ludzi robi te rzeczy, które są natychmiastowo super fajne, dobre, ale ich efekty są takie, że, że są niezadowoleni, że są otyli, że nie są, nie żyją takim życiem rozwojowym, czy takim, o którym marzą, to my potrzebujemy zrobić trochę inaczej. Więc my potrzebujemy nie natychmiastowo objeść się, opić i tego typu sprawy, tylko my potrzebujemy Mądrze się tym zająć i dzięki temu będziemy mieć długofalowy cel i dzięki temu też będziemy mieć lepsze życie. Więc tylko i wyłącznie w taki sposób, jak podchodzimy do naszego życia, właśnie tak, to jesteśmy w stanie mieć wyższą samoocenę i tą osobistą sprawczość, bo dla mnie to są bardzo podobne rzeczy. Czyli ja na przykład teraz y, jestem y, z siebie bardzo zadowolona. Wiadomo, że jest dużo rzeczy jeszcze do, do pracy, natomiast jestem z siebie zadowolona, bo właśnie ja robię codziennie dwa treningi, wypijam te cztery litry wody, dodaję, dodaję posty właśnie na moich mediach społecznościowych i firma się pięknie rozwija. Pięknie też rozwijają się moje kursantki i to jest fantastyczne. I jestem z tego zadowolona, co, co jest po prostu dla mnie bardzo dużą gratyfikacją. Jestem z tego dumna i zadowolona i wyznaczam dalej cel, idę dalej do góry. I tego też chcę dla Was, bo ja mam świadomość tego, że jeżeli my wprowadzimy tą osobistą dyscyplinę, to jesteśmy w stanie mieć lepsze życie. Bo ja właśnie z dziewczyny, która uśmiechała się cały czas, ale była wiecznie schowana i miałam strasznie negatywny kontakt ze sobą, miałam stany depresyjne, czułam się fatalnie, jestem w stanie dojść do osoby, która ma właśnie super firmę, która ma fajne klientki, która jest z siebie dumna, ma ciało takie, o, jakiego, o jakim kiedykolwiek, jakby kiedyś wcześniej marzyła. I mam dużo takich celów na przyszłość, które mnie bardzo mocno napędzają. I ja też chcę właśnie tego dla Was, nie? I dzięki temu jest się w stanie być dla osób, które wcześniej mi mówiły, ty dziwna jesteś, to teraz te osoby się odzywają, mówią, Ania, jak ty to zrobiłaś? Wymiatasz, weź mi powiedz, jak ja mam to zrobić, nie? I o to tutaj chodzi właśnie, żeby Ty była z siebie dumna przede wszystkim i też żebyś miała dobry wpływ na inne osoby.